Cześć, z tej strony Sonia, Energia Pieniądza. Dzisiaj zapraszam Cię do głębokiej medytacji z wizualizacją medytacji pewności siebie i miłości własnej. Zapraszam Cię do wspólnej podróży, która ma na celu odkrycie i umocnienie Twojej wewnętrznej siły. Chciałabym, abyś doświadczyła wraz ze mną w tej głębokiej medytacji z wizualizacją skupionej na pewności siebie oraz na miłości własnej, uwolnienia w Twoich komórkach wszystkiego, co Cię ogranicza. Chciałabym, abyśmy razem w Twojej pamięci komórkowej napisały program, który Ci mówi, że zasługujesz, że możesz, że potrafisz. Razem zanurzymy się w tą medytację, abyś znalazła spokój, pewność i przede wszystkim miłość do samej siebie. Usiądź lub połóż się wygodnie w miejscu, gdzie czujesz się bezpiecznie. Upewnij się, że nic Cię nie rozprasza. Może to być ciche, przytulne miejsce w Twoim domu, albo też jakiś kąt w przyrodzie, gdzie czujesz się po prostu zrelaksowana. Być może tak jak ja lubisz medytować tuż przed snem lub o poranku, pod drzewem, siedząc wygodnie na trawie. Zamknij powoli oczy i zwróć uwagę na swój oddech. Oddychaj powoli i głęboko, czując, jak każdy wdech napełnia Cię spokojem, a każdy wydech pomaga uwolnić się od napięcia i stresu. Poczuj, jak z każdym kolejnym oddechem Twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione. Twoje myśli spowalniają, a wszelkie zewnętrzne dźwięki zaczynają się oddalać. Skup się na swoim sercu, na pulsie, który bije w jego rytmie. Wyobraź sobie, że z każdym uderzeniem Twoje serce wysyła falę ciepła i spokoju przez całe Twoje ciało. Pozwól, aby to uczucie otoczyło Cię całkowicie, wprowadzając w stan pełen harmonii i balansu. Jesteś teraz gotowa, aby rozpocząć swoją medytacyjną podróż w głąb siebie. To będzie bardzo głęboka podróż. Wdech, wydech, wdech, Wydech. I jeszcze raz. Wdech, wydech. A teraz wyobraź sobie, że stoisz na początku ścieżki, którą otacza niesamowity, tajemniczy las. Słońce dopiero co wzeszło, a jego promienie przebijają się przez gęste gałęzie drzew, tworząc mistyczne fale światła. Drzewa wokół ciebie, wielkie i majestatyczne, sięgają nieba. Ich korzenie, grube jak ludzkie ciało, rozprzestrzeniają się wzdłuż i wszerz, ukazując wielkie mądrości i historię lasu. Kora drzew jest chropowata pod twoimi dłońmi, a ich szelest liści niesie opowieści minionych lat. W powietrzu unosi się świeży zapach ziemi po porannym deszczu oraz aromat dzikich ziół. Mgła unosząca się nad ziemią dodaje atmosfery tajemniczości. Porusza się ona z gracją, tańcząc w rytmie niewidocznego wiatru, tworząc sylwetki i obrazy, które po chwili rozmywają się, dając miejsca kolejnym. W tej mgle możesz dostrzec cienie. To duchy przeszłości, które chcą ci przekazać swoją historię. Słyszysz delikatny śpiew ptaków, które budzą się do życia w magicznym świecie. Ich melodia jest jak kołysanka dla twojego serca, napełniając cię spokojem i poczuciem przynależności. W oddali słyszysz również szept strumienia, który zdaje się mówić: podążaj za mną, a odnajdziesz źródło swojego istnienia. Pod twoimi stopami czujesz miękką trawę nasączoną rosą, która chłodzi twoje stopy, przynosząc ulgę i poczucie połączenia z Matką Ziemią. Wzruszając ramionami, czujesz delikatne pieszczoty wiatru, który niesie ze sobą sekrety lasu i opowieści o przygodach, które czekają na ciebie w jego głębi. Z każdym krokiem, który stawiasz na tej ścieżce, czujesz, jak rośnie w tobie ciekawość i pragnienie odkrycia tego, co kryje się w gęstwinie tego tajemniczego lasu. Czujesz, że to miejsce jest ściśle związane z twoją duszą i że kryje odpowiedzi na pytania, które od dawna nosiłaś w sercu. Z każdą minutą, którą spędzasz w tym lesie, stajesz się bardziej świadoma jego mocy i magii. To nie jest zwykły las, to kraina twojego wewnętrznego świata, gdzie wszystko jest możliwe, a ty jesteś mistrzynią swojego losu.
I tak krok po kroku, ruszając dalej w głąb lasu, czujesz, jak drzewa wokół ciebie zaczynają ożywać w niezwykły sposób. Szelest liści w koronach drzew zamiast zwykłego szumu niesie teraz głębokie przesłanie. Przy każdym kroku, który stawiasz, drzewa zdają się mówić do ciebie, komunikując się za pomocą swych liści. Kiedy przechodzisz obok jednego z drzew, jego liście szeleszczą. Z każdym dniem staje się silniejsza. Ten dźwięk działa na ciebie jak kojący śpiew, przypominając ci o twojej nieustającej sile i determinacji, jaką nosisz w sobie. Wdychasz powietrze pełne tej afirmacji, pozwalając jej przeniknąć do swojego serca. Kolejne drzewo, które mijasz, niesie swą własną melodię. Tym razem liście szepczą: mam prawo do spełnienia i radości. Czujesz, jak te słowa otaczają cię niczym magiczny kokon, przypominając, że zasługujesz na szczęście i spełnienie w życiu. Każda komórka twojego ciała zaczyna wibrować w rytmie tej prawdy. Kiedy przechodzisz obok trzeciego drzewa, jego gałęzie delikatnie schylają się w twoim kierunku, a liście niosą przesłanie. Jestem twórcza i pełna pasji. Wizja siebie jako twórczej i pełnej pasji istoty zaczyna krystalizować się w twoim umyśle. Czujesz, jak ogień tej pasji rozpala się w tobie, dodając ci energię i inspirację do tworzenia i realizowania swoich marzeń. Każde drzewo, które mijasz, niesie swoje własne, unikalne przesłanie. W tym lesie pełnym tajemnic i mądrości odkrywasz głębokie prawdy o sobie. Te afirmacje, które słyszysz z ust drzew, stają się częścią ciebie. Pomagają ci zrozumieć i docenić swoją wartość. Stają się twoją nową historią o sobie. W tym świecie, gdzie natura mówi do ciebie językiem miłości i akceptacji, odnajdujesz spokój i pewność siebie. Kiedy idziesz dalej ścieżką, twoje kroki prowadzą cię do malowniczego zakątka, gdzie wśród drzew pojawia się srebrzysty strumień. Jego woda błyszczy w słońcu niczym tysiące diamentów, a dźwięk szumiącej wody działa na ciebie uspokajająco. Zatrzymujesz się, aby podziwiać ten cud natury.
Kiedy przyglądasz się wodzie, zauważasz, że każda kropla, która odbija światło, przynosi ze sobą dla ciebie głęboką prawdę. Jedna z kropli, odbijająca słońce, szepcze do twojego ucha. Mam w sobie nieskończony potencjał. Te słowa wibrują w twoim ciele, przypominają ci, że jesteś istotą o nieograniczonych możliwościach i zdolnościach. Pozwalasz tej myśli przepłynąć przez ciebie, otwierając się na potencjał, który zawsze był w tobie. Przyciągana szumem wody podchodzisz bliżej strumienia i wpatrujesz się w jego wody. Zauważasz, że kolejna kropla wody delikatnie skacze na powierzchnię i mówi ci: jestem otwarta na nowe możliwości. Czujesz, jak twoje serce i umysł rozszerzają się, przyjmując wszystkie wspaniałe możliwości, które czekają na ciebie w życiu. Wiesz, że każdy nowy dzień niesie ze sobą nieskończone możliwości. Nagle słyszysz szum wody, który staje się taki bardziej rytmiczny, niemal jak bicie serca. Każde jego uderzenie przynosi kolejne przesłanie. Zaufanie do siebie prowadzi mnie do sukcesu. Te słowa rezonują w tobie z niezwykłą mocą. Uświadamiasz sobie, że to, czego najbardziej potrzebujesz, to pełne zaufanie do siebie i swoich zdolności. Im bardziej ufasz sobie, tym bardziej otwierasz się na sukces. I kiedy tak siedzisz nad brzegiem strumienia, pozwól sobie na chwilę refleksji, na chwilę komplementacji tych głębokich prawd, które przyniosła ci woda. W tym magicznym miejscu czujesz, jak każda afirmacja staje się częścią twojego istnienia, przynosząc ci pewność siebie i spokój ducha. Kontynuując swoją podróż, dostrzegasz przed sobą majestatyczne drzewo o imponujących rozmiarach. Jego gałęzie rozciągają się szeroko, niczym ramiona otwarte na przytulenie, a korona drzew zdaje się być tak wysoka, że sięga chmur. To drzewo mądrości, wiekowe, pełne historii i tajemnic. Podchodząc bliżej, dostrzegasz, że kora drzew jest zapisana niezliczonymi symbolami i znakami, które świadczą o wiekach wiedzy zgromadzonym w jednym miejscu. Możesz dosłownie poczuć wibracje wiedzy i mądrości, które emanują od tego drzewa mądrości.
Opierając się o jego masywny pień, słyszysz szept wiatru przenikającego przez liście drzewa. Wraz z każdym powiewem wiatru do Twoich uszu docierają afirmacje. Jedna z gałęzi, kołysząc się w rytmie tańca, szepcze Ci: wartość mojego życia jest niezmierzona. Te słowa przenikają głęboko w Twoje serce, przypominając Ci o nieocenionej wartości Twojego istnienia, o Twoim jedynym w swoim rodzaju wkładzie w ten świat. I kiedy tak wiatr łagodnie przesuwa kolejne gałęzie w Twoją stronę, słyszysz: mam prawo być sobą w każdej sytuacji. Czujesz, jak to przesłanie otula Cię niczym ciepły koc, daje Ci pewność siebie i przypomina o Twojej autentyczności. Zaś najwyższa gałąź, na której siedzi ptak, o śpiewie pełnym harmonii przekazuje Ci najcenniejszą z afirmacji. Kocham siebie taką, jaką jestem. Kocham siebie taką, jaką jestem. Echo tych słów rozbrzmiewa w całym lesie, wypełniając przestrzeń i Twoje serce. Uświadamiasz sobie, jak ważna jest miłość do siebie i akceptacja samej siebie. Spędzając tak czas pod drzewem mądrości, czujesz, jak jego wiekowa energia miesza się z Twoją, dając Ci pewność i siłę. Ta chwila pod jego gałęziami przypomina Ci, że jesteś cenna, autentyczna i pełna miłości. Głębiej w lesie, gdzie promienie słońca delikatnie przenikają przez gęstą koronę drzew, dostrzegasz jasną polanę. Światło tworzy na ziemi kalejdoskop kolorów, a w samym środku tego magicznego miejsca stoi młodsza wersja ciebie. Jej oczy błyszczą radością, a na twarzy widnieje niewinny uśmiech. Podchodzisz do niej powoli, a ona rozpoznaje cię natychmiast. Przez chwilę patrzycie na siebie, przypominając sobie wzajemnie najszczęśliwsze chwile waszego dzieciństwa. Następnie, biorąc ją za ręce, tańczycie w rytmie natury, otoczone przez śpiew ptaków i szept liści. W trakcie tego radosnego tańca, w którym kręcicie się wokół siebie, zaczynacie powtarzać jak mantrę. Nasza radość i pasja są prawdziwe. Te słowa wybrzmiewają mocno i pewnie, przypominając wam o tym, jak ważne jest, by się śmiać, marzyć i doświadczać radości z każdego dnia.
Kiedy zwalniacie tempo, spoglądając sobie głęboko w oczy, mówicie jednym głosem. Jesteśmy silne i niezależne. Czuję, że każde słowo wzmacnia Twoją pewność siebie, przypominając o tym, że zawsze byłaś i zawsze będziesz niezależną, silną osobą. Zatrzymując się na chwilę, obejmujecie się mocno, czując ciepło i wsparcie tej młodszej wersji siebie, tej małej dziewczynki, którą kiedyś byłaś. Szeptem, jakby do samego serca wyznajecie: zasługujemy na miłość i akceptację. Te słowa napełniają cię spokojem, przypominają, że zawsze warto kochać siebie bezwarunkowo. W końcu, siedząc razem na miękkiej trawie, rozmyślacie o chwilach spokoju i odpoczynku. I delikatnie, jak w modlitwie, powtarzacie: mamy prawo odpocząć. Kochać siebie zawsze, w działaniu i wtedy, kiedy nic nie robimy. Słowa te otulają was obie, przynosząc ulgę i spokój. Uświadamiają tobie i twojej wewnętrznej dziewczynce, że wartość osoby nie zależy od tego, ile robi, ale od tego, kim jest. Gdy kroczysz dalej przez las, nagle w oddali zauważasz błysk wody. Dochodząc bliżej, odkrywasz, że to krystalicznie czyste jezioro otoczone z trzech stron gęstym lasem, a z czwartej strony otwiera się na zapierający dech w piersiach widok gór. Jest to jezioro refleksji. Tak by się właśnie nazwała, ponieważ jego powierzchnia idealnie odbija niebo, chmury i otaczające je drzewa. Zbliżając się do brzegu, dostrzegasz swoje odbicie w wodzie. Jest dokładnie, dosłownie idealne i choć wiesz, że to tylko obraz, czujesz, że ma on w sobie coś magicznego. Zastanawiasz się, ile razy patrzyłaś na siebie bez prawdziwej refleksji. Siadasz na miękkim piasku, patrzysz na to odbicie, które z każdą chwilą zdaje się być coraz bardziej żywe. I nagle z wody wychodzisz druga ty, ta, którą pamiętasz z dawnych lat, mała dziewczynka. Odbicie staje się rzeczywistością, a ty siedzisz obok siebie z przeszłości.
Patrząc sobie w oczy, razem powtarzacie: jesteśmy jednością, nasza przeszłość i teraźniejszość tworzy spójną całość. Słowa te napełniają Cię pewnością siebie, przypominając, że wszystkie Twoje doświadczenia sprawiły, że jesteś tym, kim jesteś teraz. Przytulając się wzajemnie dodajecie: jestem wdzięczna za wszystkie doświadczenia, które mnie wzmocniły. Te słowa są jak balsam na Twoje rany z dzieciństwa. Uzdrawiają stare, bolesne wspomnienia. Oglądając razem zachód słońca mówicie: zasługuję na spełnienie i szczęście. I czujesz, jak każde słowo przenika Twoje serce, dając Ci wewnętrzną równowagę. A potem zamykając oczy, wyszeptujesz do wiatru: dziękuję moim rodzicom, bo dali mi to, co najcenniejsze, dar życia. Wybaczam im wszystko, czego myślałam, że nie otrzymałam, bo teraz rozumiem, że kochali mnie bezwarunkowo i sami nie mieli w sobie tych zasobów, aby dać mi więcej, inaczej. Łzy szczęścia spływają po Twoich policzkach, gdy dodajesz: doceniam siebie i kocham siebie zawsze, w smutku, radości, złości i spokoju. Kocham siebie zawsze, bo jestem ważna, dlatego że jestem. Wszechświat mnie kocha i da mi wszystko, bo jest dla mnie. I siedząc tak nad tym jeziorem refleksji, czujesz, jak Twoja dusza się rozjaśnia. Patrząc na swoje odbicie, przypominasz sobie o tym, jak ważna jest miłość własna. To ona jest kluczem do prawdziwego spełnienia. To miłość własna pozwala Ci stać się niezależną od opinii innych, zdając sobie sprawę, że opinie są tylko ich refleksjami, a nie Twoją rzeczywistością. Pozwalasz tym słowom zatopić się w Twoim sercu. Miłość własna jest kluczem do spełnienia. Opinie innych są tylko ich opiniami i nie definiują mojego szczęścia ani pewności siebie. Te słowa pulsują w Tobie z każdym uderzeniem serca, przynosząc ulgę i zrozumienie. I stojąc tak nad jeziorem refleksji, czujesz, jak Twoja dusza jest w harmonii. Twój wzrok spoczywa na młodszej wersji siebie, na tej małej dziewczynce i widzisz w jej oczach ciekawość i niewinną radość. Przytulasz ją mocno, przekazując jej całą swoją miłość i wsparcie.
I spoglądając jej w oczy mówisz: jeśli kiedykolwiek będziesz mnie potrzebowała, będę tu dla ciebie. Ale teraz ja, jako dorosła kobieta, mam siłę i wiedzę, by zdobyć wszystko, czego potrzebuję. Obiecuję ci, że będę dbała o nas obie, że będę kochać i szanować siebie taką, jaką jestem. Jesteśmy silne razem. Ta mała dziewczynka, która jest tobą z przeszłości, uśmiecha się oczami pełnymi wdzięczności i ufności i powoli zaczyna się oddalać, wracając do wspomnień, ale pozostawiając w tobie obietnicę i poczucie pełnej miłości. A teraz skup się na sobie, na dorosłej kobiecie, którą się stałaś. Wiesz, że miłość własna jest kluczem do twojego spełnienia i z każdym oddechem czujesz, jak twój wewnętrzny spokój i pewność siebie rosną. Każda opinia, każdy głos z przyszłości teraz traci na znaczeniu, bo wiesz, kim jesteś i jaką wartość niesiesz ze sobą. Kiedy słońce chowa się za horyzontem, zamykasz oczy, czując wewnętrzną moc i pewność. Już wiesz, że jesteś na właściwej ścieżce i że nic nie jest w stanie cię zatrzymać. Więc biorąc głęboki oddech, kończysz medytację z uczuciem wdzięczności, akceptacji i pełnej miłości do siebie. A gdy twoja dusza jest gotowa do powrotu, poczuj, jak delikatny wiatr prowadzi cię z powrotem w kierunku ścieżki, która sprowadzi cię do teraźniejszości. Z każdym krokiem czujesz, jak twoje serce bije w rytmie teraźniejszości, a energia z tej medytacyjnej podróży wypełnia każdą komórkę twojego ciała, pisząc w niej nowy program, program kobiety spełnionej, pewnej siebie, kochającej siebie. Kiedy wdychasz, przyciągasz do siebie całą pewność i miłość, którą odkryłaś podczas tej podróży. A kiedy wydychasz, pozwalasz wszystkim wątpliwościom i obawom opuścić twój umysł i ciało. I kiedy jesteś całkowicie obecna tu i teraz, czujesz, jak twoje ciało jest napełnione lekkością i spokojem. Powoli otwierasz oczy, przyjmując światło dnia lub zmierzch nocy i z wdzięcznością nosisz ze sobą dary z tej medytacyjnej podróży. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Pamiętaj, że ta wewnętrzna, głęboka podróż jest zawsze dostępna dla Ciebie, służąc jako źródło przypomnienia o Twojej wewnętrznej sile i miłości. Zachęcam Cię, abyś wracała do niej w każdym momencie, gdy potrzebujesz wsparcia, pocieszenia, odnalezienia spokoju czy pewności siebie.
Niech ta medytacja będzie dla Ciebie schronieniem w chwilach wątpliwości i przypomnienia o nieskończonym potencjale, który drzemie w Tobie. A jeśli uważasz, że ta medytacja może komuś pomóc, udostępnij ją, bo kluczem do spełnienia dla każdej z nas jest miłość. Dlatego ja ślę Tobie światło, miłość i obfitość. Niech wszystko, czym się dzielisz, wraca do Ciebie pomnożone. Dziękuję.